Emilia Król, Real News kropka P L, a u mojego boku stoi Kasjusz, Don Kasjo, cześć.
Cześć.
Jak twoje przygotowania do walki dzisiaj?
No, wyspałem się, wypoczęty jestem, więc powinno być wszystko ok.
Trenowałeś ostro?
No, raczej nie da rady trenować, bo wątpię, że treningiem, tak jak niektórzy nazywają, że jest codzienne picie. Wydaje mi się, że trzeba przyjechać wypoczętym i mieć głowę po prostu do picia, nie? Nastawioną, więc no tutaj wypoczynek. Ja w-, bardziej w to celuję, a nie jakby codzienne picie. Chociaż no jakby jestem tydzień po walce, to wiadomo, że sobie pozwoliłem w końcu na e, jakiś melanż, ale dzisiaj się wyspałem. Chyba pierwszy raz od tygodnia i wydaje mi się, że będzie dobrze.
Jesteś tydzień po walce, a po walce z Wrzoskiem, tam słyszałam, że było jakieś zamieszanie, możesz nam powiedzieć, jak to wyglądało?
Zależy jakie, ja nie wiem, nie wiem jakie on zamieszanie robi.
Zostałeś zaatakowany podobno.
A to nie, no na filmikach jest wszystko widoczne, że tam z całym teamem tam coś próbowali, ale no ja sobie stałem na luzaku, miałem w dupie, w dupie tych gości niedojrzałych emocjonalnie.
Niedojrzali emocjonalnie, czyli nawet do ciebie nie podeszli, nie było żadnej styczności fizycznej.
Nie, styczności fizycznej żadnej nie było.
A, a, a rozmawialiście ze sobą?
Ja nie rozmawiam z takimi kurwami jak on.
Czyli oni cię wyzywali, a ty stałeś jak słup i nie reagowałeś na to?
Nie, nie wiem co oni pultali. Raczej nie wyzywali, tylko mieli tam ślinotok jakiś, że coś tam z czymś tam się nie zgadzają, ale, ale to bardziej po prostu wulgaryzmów używali, ale czy wyzywali? Nie wiem, nie skupiałem się na debilach po prostu.
A co do dzisiejszej e, alkogali, e, słuchaj, jak myślisz, kto ma największe szanse?
Z całej gali? Tak. Nie wiem, raczej z każdej pary po pięćdziesiąt procent każdy ma jakieś szanse na wygraną. No, sam jestem ciekawy, jak to będzie wszystko wyglądało.
A jak obstawiasz swoją parę?
No, raczej w, w alkoholu to ze mną nie wygra, chociaż nie wiem, jak to tam jest na czas, to ja jakby nie piję alkoholu na czas, tylko bardziej, żeby się napić. Głowę mam na pewno do ilości alkoholu, ale nie wiem, czy na czas. Więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, jakie, jakie zadania wylosujemy i no i wtedy będę analizował.
Będą również konkurencje sprawnościowe. Tego się nie obawiasz, rozumiem.
Nie no, sprawnościowych to ja tam może w takich właśnie nie jestem zbyt dobry. Zależy też, co to będzie, bo jakby mam, już przed walką miałem problemy z dwoma łokciami, teraz je jeszcze je trochę dobiłem po walkach, więc jak będzie jakieś takie, że będę musiał nadwyrężyć te ręce czy łokcie, no to, to nie wiem, jak to wyjdzie. Jak będą jakieś y, łamigłówki matematyczne, no to wątpię, że Rataj Debil sobie poradzi z nimi.
Rataj jaki? Przepraszam, bo nie dosłyszałam.
Rataj Debil.
E, u- Uważasz, że e, twój przeciw... Uważasz, że twój przeciwnik jest debilem?
Tak, tak.
Na jakiej podstawie?
No, po tym jak się wypowiada. Wszędzie.
E, Znacie się, znacie się osobiście, ale też będziecie walczyli przy jednym stole. Może warto przenieść to e, do oktagonu na przykład.
W oktagonie go już pokonałem, więc wydaje mi się, że tylko jedynie jeszcze tu ma szansę na innej płaszczyźnie, no bo w walce po prostu go no, no skończyłem przed czasem, więc raczej tam nie ma ze mną zbyt dużych szans.
Czyli alkoholowo jeszcze może ci dorównać.
No, czas pokaże, dopiero jest nasz pojedynek przed nami, więc wszystko się okaże po pojedynku.
Więc zapytam cię po pojedynku. Dzięki wielkie.
Dziękuję.